Śpiewamy. Uwaga i brawo! Brawo, brawo!
Teraz możesz otworzyć bal. Tą piosenką, tym tańcem rozpoczęliśmy dzisiejszy nasz bal karnawałowy. Wszyscy się będą bawić, będą konkursy, a za stroje będą nagrody. Więc myślę, że to jury wybierzemy rodziców.
Samorząd uczniowski.
Uczniowski. No bo tu jest mamy jednego najstarszego, który jest no niestety nieprzebrany, bo no, starsze się tak nie chcą przebierać jak te młodsze. I pod koniec balu zrobimy prezentację swoich strojów. Także proszę się ładnie bawić, nie niszczyć. Otrzymamy numerki, tak jak na prawdziwych pokazach, można powiedzieć, mody. My tymi strojami będziemy tak przedstawiać się jak prezenterki pokazu mody, czyli modelki, modele. No więc zaczynamy bal. Proszę bardzo. Do białego rana.
Tak jest. Już puszczam muzykę i bawimy się, tak?
Nagrody są ładne. Tutaj są nagrody, wysuniemy je. Można je oglądać, ale nie wolno dotykać jeszcze. Proszę bardzo. Można zdjąć czapkę.
Możecie dobrać się już parami?
A pary się zrobią, dobrze.
Dobrze, bardzo proszę. Ja sobie ustawię akurat.
Dobrze, proszę bardzo.
Dzieci ze szkoły proszę tutaj.
Nasi uczniowie klasy drugiej i trzeciej, zapraszam. Może tutaj na tle tej baby Jagi i tej pani Zimy.
Proszę bardzo.
Taka ładna ściana. Nie?